Nie zapominamy o DPS-ach. Ja jeszcze muszę się tu skonsultować w tej sprawie z kimś mądrzejszym ode mnie, nim podejmę akcję, bo akcja musi być mądrze ukierunkowana. I myślę, że będzie ta akcja połączona z zakusami szczepienia dzieci w wieku od 6 miesięcy do 12 lat. Jesteś ojcem, nie muszę ci tłumaczyć, to są dzieci w wieku rozwojowym, w okresie rozwojowym, kiedy najintensywniej przebiega rozwój. 30 kwietnia rzecznik ministra zdrowia ogłosił, że Polska jest jednym z 4 krajów, gdzie będą testowane szczepionki na COVID dla dzieci, proszę Państwa. I teraz co to znaczy, że będą testowane? Jak? Może one są de facto testowane, no nie wiem, na dzieciach w domu dziecka, może są testowane na tych zamkniętych, więzionych mieszkańcach DPS-u, pojęcia nie mam, ale ta informacja przeszła bez echa, a uważam, że te dwie kwestie należy połączyć. No i oczywiście od 1 lipca paszporty covidowe.
Od 1 lipca już.
Tak, od 1 lipca już, tak, oficjalnie.
W całej Polsce dla wszystkich, tak?
Unia, panie, ogłosiła, tak nam daje, no nie buntujmy się.
Mhm, okej. Czyli generalnie, drodzy Państwo, chyba ci, co chcą jechać na wakacje, to chyba teraz zagraniczne, tak? To chyba jest jedyny termin. Nie wiem, ja nawet tego nie śledzę.
A ja bym, Andrzeju, powiedziała tak, szanowni państwo, olejmy ich samoloty, chcę powiedzieć, rozsądnie się zachowujmy. We wszystkich naszych działaniach, również w decyzjach prywatnych. Przecież linie lotnicze to są także potężne lobby, Andrzeju. Oni nie dadzą się blokować dłużej niż 2-3 lata. A co my tyle już przeżyliśmy, nie przeżyjemy jeszcze 2-3 lata bez latania samolotami?
Nie, no nie, jasne.
Olać to!
Ja rozmawiałem ostatnio z moim kolegą i powiedziałem, że jakby ludzie byli normalni i przede wszystkim dbaliby o swoje zdrowie i o swój honor i dumę, to by nikt nie poleciał na te wakacje i uwierz mi, że już w sierpniu by były prośby i by się utworzyły alternatywy takie, że bez testów byśmy latali. Ale to do tego potrzeba, wracamy do tego samego.
Oczywiście, że tak.
No ale teraz daję takie pół żartem, pół serio, nie wiem, czy miałem być śmieszny, czy miałem coś stwierdzić. W każdym razie to by należało ludziom, żeby to ludzie zrozumieli, ale ludzie nie potrzebują dbałości. Jeszcze honor rozumiem, jeszcze majętność rozumiem, ale nie dbanie o własne zdrowie, o własną przyszłość, o życie, stawianie na szali dzięki jakimś wakacjom, nie wiemy tego, może miesięcy, może dziesiątek lat, ale może i 2 lat życia.
Tak, tak.
Przecież ci ludzie zazwyczaj mają dzieci, są komuś potrzebni, są za kogoś odpowiedzialni i po to tylko, żeby mieć paszport covidowy. Zostawmy to bez komentarza.